Jednym ze sposobów zabezpieczenia waszego samochodu, w tym przypadku Mercedes GLB 2023, przed kradzieżą jest wyłączenie systemu keyless, jeśli posiadacie taki, czyli dostępu bezkluczykowego. Jak to zrobić? Najprościej dezaktywować pilota, kluczyk, gdy jesteśmy w domu, żeby nie można było ukraść samochodu na walizkę. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Wystarczy nacisnąć przycisk zamknięcia samochodu i szybko po nim dwa razy kliknąć na otwarcie. Zobaczycie, że w tym miejscu zaświeci się szybko światełko i później drugi raz wolniej się zapali światełko, zostanie przez jakąś sekundę zapalone i oznacza to, że system keyless w kluczyku został wyłączony. Dzięki temu nie tylko możecie się uchronić przed kradzieżą na walizkę, ale także zaoszczędzić baterię w pilocie. Zobaczymy, jak to działa. Raz zamknięcie i dwa razy otwarcie. I zobaczycie, jak będzie się zapalać. W tym przypadku już system keyless jest wyłączony. Aby go aktywować, wystarczy nacisnąć któryś z przycisków.